No siemaneczko, w dzisiejszym odcinku powiem, jakie serie będą, bo bardzo długo byłem nieobecny, jak jedną serię. W ogóle, no co będzie na moim kanale, z kim będę może, może nagrywał. No i to w sumie dzisiaj sobie pogadamy, bo byłem bardzo długo nieobecny. No i parę takich, może coś tam będziecie o mnie się dowiecie. Tak, a więc rzecz biorąc, jestem youtuberem, który ma trzynaście subskrypcji. Tak, mam trzynaście subskrypcji, coraz lepiej mi idzie. I będzie na razie koksowo. Jestem, gram w parę gier. To jest my, te gry to jest takie ulubione, to jest Minecraft, FIFA, Hero Zero. Trochę też już rzadziej teraz gram, nie wiem, co się stało teraz, to raczej to po prostu gram. No to to jest to, no i w sumie to są te takie, w które gram najczęściej, albo też, no... Yy, no, no nie wiem, a serie jakie będą, no to to jest oczywiście, pokażę wam moją tabelę, to jest Hero Zero, będzie, będzie Minecraft P, yy, Dumb Waste to D M, sorry, musiałem cięcie zrobić, Agaria będzie, będzie Case Simulator, yy, i Case Clicker, to sobie tam sobie, sobie po prostu poklikam. Yy, no. Sorry dzisiaj takich niedocięć, ale yy, bo bo naprawdę yy, parę rzeczy mam teraz bardzo ważnych do załatwienia, więc no sorry. I dlatego będzie dzisiaj sobie w ogóle porozmawiamy o tym. Właśnie to będą serie główne. Minecraft P to jest sezon, ale tam niestety no, był live'ik, mini live'ik, no mini live'ik taki bardzo malutki. Co zdecydowanie się dla mnie skończyło niekorzyścią, bo straciłem wszystkie itemki. No niestety, straciłem wszystkie itemy. Yy, no byłem. Yy, chyba wiecie, no urodziłem się na takiej wyspie. Jak ktoś nie oglądał let's playa, to oczywiście zapraszam. Yy, byłem na tej małej wysepce, aż w końcu chciałem yy, coś tam... Yy, no wiecie, jakieś rzeczy fajne sobie porobić. No i wyruszyłem w podróż, zrobiłem sobie łódź i poszłem w tą wodę, tam nie wiem gdzie w ogóle nic tam nie widziałem, ale tak po prostu poszłem. I tam znalazłem wyspę.
Yy, na której, no, była większa o wiele, była o wiele większa. Yy, a więc było fajne to. Było o wiele większe, tam chciałem już się osiedlić, aż w końcu zaatakował mnie Creeper, yy, który jak wybuchnął, został mi pół serduszka, więc nie było zbytnio fajnie. Poszłem w górę, spadłem pół serca i uciekam, uciekam wszędzie, w końcu yy, no wiecie, skoczyłem do wody, bo myślałem, że wiecie, szybko ucieknę do łodzi, ale woda była na jedną kratkę i dedłem. <laughs> Więc to było niezbyt fajne, jak już wróciłem, bo tam wiecie, trzeba było szybko drewno zbierać, żeby tą łódź skraftować, bo to naprawdę było trochę daleko. Gdybym tam nie dopłynął, to wiadomo, żeby znikły. Yy, a jak byłem, to właśnie tutaj to znikły. A więc chyba zrobimy sobie na Minecraft P yy, nowy świat. I to będzie no zwykły już tam świat, bo wiem co było, dlatego dlaczego się taka wyspa yy, zrobiła, bo yy, ta wyspa to była wyspa, jak miałem ustawione na Large Biomes, Biomes, a więc dlatego była taka mała. No wiem, trochę tam zepsułem, ale spokojnie się przyzwyczaimy i będziemy sobie mogli normalnie tam grać i będzie gites mając. Tak, yy, i mieliście jeszcze pisać gry, bo ja wiem, że będę to nagrywał, ale nie wiem jeszcze jakie inne, bo no trochę tych filmików już tu jest. Yy, mogę wam pokazać już tylko na YouTube'a wejdę, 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 wejdę. Yy, tak, patrzymy sobie challenge, bo jutro będzie challenge! Jej! Yy, yy, jeszcze już wam nie powiem jeszcze tego. O, właśnie to są moje filmy, ale tam jest jeszcze więcej, bo to mi się nie, wszystkie nie ładują. Nie powiem wam tego challenge'a, bo to będzie niespodzianka, <laughs> więc no niestety. Yy, dobra, już z tego wychodzimy. To będzie właśnie niespodzianka. No. I w ogóle mój wstęp do kanału Kaspereu Playgames, wstęp do kanału nowy ten, już osiągnął naprawdę bardzo dużo wyświetleń, za co wam dziękuję. Yy, niedługo dobijemy do stu wyświetleń, łapek w górę trzy, tylko w dół, tylko trzy w dół. Yy, dziękuję wam za łapki w górę pod yy, tym filmem. Naprawdę nie spodziewałem się, że aż tyle będzie tych łapek. Fapek. Yy, łapeczek, fapeczek. No, a więc no, to w ogóle na tyle z, z seriami. Yy, no mówię, że będzie to, co jest teraz na ekranie. A z kim będę nagrywał? No to teraz to naprawdę yy, pytanie bardzo ciężkie, bo nie wiadomo, będę pewnie ze znajomymi, którzy w ogóle nie mają kanałów. Yy, no po prostu będę tak nagrywał jakieś, nie wiem, seryjki mini, coś w tym stylu. Yy, No i to będzie, myślę, że nawet spoczko seria. Dzisiaj, nie wiem, czy akurat dzisiaj się to pojawi, ale dzisiaj mam walkę drużynową, bo wiecie, mam swoją drużynę na Hero Zero. Zostałem na P L czternaście jak coś. Od razu mówię, że byłem na P L piętnaście, sobie stworzyłem konto, ale nie chcę już tam być po prostu. Mm, więc mówię, że z, zostałem na P L czternaście, mam osiemdziesiąty pierwszy level, mój towarzysz ma trzy, szesnasty, sorry, szesnasty. Yy, I no tutaj, no teraz będę ogólnie patrzył sobie za jakimiś nowymi towarzyszami, bo tu mi daje siłę i intuicję, to jest fajne. Ale no bardzo dużo go rozwinąłem i chyba go będę miał do końca, ale nie jestem jeszcze pewien, bo może jakiś fajny towarzysz się trafi w wyższych levelach i załatwi swoją sprawę. Teraz sobie właśnie gram w Hero Zero, skończyłem, bo miał, mieliśmy, ale nie wiem do końca właśnie nagrać ten challenge. Yy, myślę, i myślę, że to będzie spoko. W ogóle to wszystko mnie bardzo ciekawi, bo coraz więcej jest łapek w górę. To jest naprawdę mnie dziwi, bo no, łapki w górę. No dobra, no to jedziemy. Będę nagrywał, no to mówię, że ze znajomymi. Jest jeszcze taki youtuber Oskar Games. Może z nim, oczywiście zapraszam na jego kanał, subujcie go. Ma więcej od jednego suba. Tylko że na mojej, no, na mojej jakby klasie z tym jeden subów, to taki jeden sub to naprawdę jest trochę. To trochę jednak jest na mojej klasie właśnie. Boże, co mam wybrać na tym mam być, więc... Dobra, nie będę walczył, widzę. Yy, teraz. Dzisiaj będzie właśnie walka drużynowa pomiędzy moją drużyną, czyli Koksy Koksy. Jest siedmiu członków, zapraszam. Dla tych, co oczywiście grają. czternaście. Yy, mamy siedmiu członków. No może nie jesteśmy jeszcze zbytnio rozwinięci. dziesięć, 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 pięć. To takie mam rozwinięcie dla tych, co oczywiście wiedzą, jak to jest yy, ułożone. Yy, sobie teraz właśnie gram, dobra. Yy, no to ze znajomymi Oskar Games. Kogo jeszcze? Może takim jednym jeszcze youtuberem, ale nie wiem. No i z innymi coś tak spróbuję zgadać. A więc no w sumie to aktualnie by było tyle. No nie wiem, co mam jeszcze, nie wiem, wam powiedzieć. Yy, no. I ostatnio wymyśliłem H C, tak jak Karolek ma mistrzowskiego łokcia, to ja mam mistrzowskiego, mistrzowskiego kciuka. Więc go oczywiście wam dam, jak dacie tutaj łapki w górę.
I oczywiście subskrypcja, no, no bo to najważniejsze, nie? Yy, dobra. Więc ziomeczki. W sumie to tyle w tym odcinku. No nie wiem, co wam jeszcze mam tam powiedzieć. W sumie już nic. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Yy, mam nadzieję, że się odcinek podobał. Jak, jak chcecie dalej yy, te odcinki, to dajcie łapkę, dajcie oczywiście subskrypcja, yy, subskrypcję, bo to się, to jest zdecydowanie najważniejsze. Yy... Dobra, a więc to w sumie na tyle w tym odcinku. No już to mówiłem, dobra. No to dobra. Trzymajcie się, cześć, Miszkowski z Ksiuk oczywiście na was czeka, więc nara.